Siemanko, nie nagrałem poprzedniej gry, zagrałem Dariusem, przegrałem. Więc nadal jesteśmy w Silver cztery, pozdro. I znowu gramy setem, a tym razem na żabojada. <gasps> Zmisowałem już. Krótki tradzik. Aha. No nie, no nie trafiłem. Znaczy nie zdążyłem.
Bo to jest w ogóle w jakich czasach ta wojna Rohirrimów?
Nie mam pojęcia. Ten tradzik jest dla mnie jak najbardziej dobry. Tylko teraz się nie mogę dać trafić językiem. O nie. Kurde. Oj. Muszę łyknąć pota. No ja mam pierwszy trójkę.
Zajebałem rodzinkę świnek, była mała świnka. Jest mi wstyd.
No nie, nie zabiję go, nie zabiję go. sto H P mu zostało, a Xin jest tam. Zabiłeś rodzinę świnek, jest ci wstyd? Czy ja dobrze usłyszałem?
Była mała świnka.
Lepsze żeberka. Ahaha! Czy ja nie mogłem go zabić? Chyba mogłem. Jestem jeszcze takim średnim setem, więc nie znam dobrze jego limitów. Hmm. A, dałem się smyrnąć.
Łe!
O, Udyr.
Rozjebałem coś na drzewie, a to był ul.
Ul.
No co?
Ulululul.
Aj, nikt mi tu nie pomoże, abyśmy ich dwóch zabili. Jak zwykle Jungle Diff. Ale jeszcze jak to dobrze zagram, to go zabiję. Dobra, źle zagrałem.
Dobra. Tu jest jakaś kopalnia, wjeżdżam tam.
No okej. Mm, pozdro.
Obejrzałeś całe to anime w, w uniwersum Wiedźmina?
Nie, no tam był taki film. Taki film o Vesemirze. W sensie fabularnie był średni, ale rysunkowo bardzo mi się podobał. O nie, trafiłem! Podwójny mis. Nie! Kurwa!
O Jezus, Karnawielus!
No to dość podobne jest, szczerze mówiąc. Nie widziałeś jeszcze zwiastunu tych Rohirrimów?
Dawno temu widziałem, już go nie pamiętam. Ale pamiętam, że było spoko. Kurwa, nie dość, że zmisowałem E, jak ejakulat, to zmisowałem W. <laughs> I miałbym go, miałem go na tacy. Cały czas go robiłem jak chcę i w najważniejszym momencie.
A, to jest w ogóle o tym, o założycielu Helmowego Jaru.
O. Spoko. Proszę, no nie.
A, i to jest w czasie wojny z tymi z Dunlandu.
Dobra, tyle dobrego, że nie musiałem zużywać tepa.
Okej, to już wiem, o co chodzi.
Dobra. Wiem, że masz szóstkę, więc muszę uważać na to trochę. O, dostałem stuna. Niefortunny.
To teraz węgla zbierać jeszcze.
Jo.
Węgiel jeszcze zbierać, tak?
Można.
Już pewnie dużo wyhealuję, co?
Jak ty będziesz chciał iść na tego C S a, to mi mów, nie?
<gasps> O, uwaga, uwaga.
To po prostu ja pójdę z psem i potem zagram z Rudym sobie.
Tu jest kolega Udyr.
Dobra, czekam aż Adam mi odpisze, za ile będzie, za ile kończy grę.
Może ja się cofnę?
Dobrze, już z nim idę.
Kupię sobie kolejny mieczyk i się tepnę. No.
Dobrze, już z nim idę, no.
Może go trochę zaskoczę tym faktem.
<laughs> Dobra. Ty, Piotras, wyszedłem z serwera, bo mnie zabijał zombiak, idę z melą, bo już zaraz będzie sikać w domu.
No wtedy też wyłączał go.
Dobra, to ja Z W.
Serme, cuerpo, che mentirno, tun trantini.
Dobra, teraz przez chwilę do niego nie będę podchodził.
Ja to dwu na chwilę.
Dobra. O, o, o. O, czy umrę, czy umrę? Nie! <laughs> Z pięćdziesiąt H P! Pozdro. Chopin, Vivaldi, Beethoven. Zabij go, błagam. Zabij go, błagam. Zabij go, błagam.
Nie drzyj ryja.
Wszystkie moje grzechy. Zabił go, zabił go. Pa!
<laughs> Pa, cicho bądź.
A, jeszcze zmisowałem miniona. dwa zero dwa. I to wszystko takie close trade. Wiadomo, mógłbym zagrać to lepiej. Ja bym był dwa zero. Ale co? O, i kolejny miss. Is understating. Hmm. I oni mają jeszcze trzy Void Groupsy, co jest fantastyczne. Dobra, ja wziąłem to. On traci milion creepów, więc cudownie. Stracił naprawdę miliard creepów. Ja nawet nie wiem, jakie, w jakie buty pójść. Tu w ogóle trzeba pomóc, mordo, bo jak to Udyr weźmie znowu, to jesteśmy w dupie. Tak zwanej w dupie. Mm, teraz się można zastanowić, jakie buty. Mm, ale hmm, ten gra pod A P, A P, tylko ta jest A D. Nie wiem, jakie buty. Nie wiem, nie wiem. Kuźwa, trafił mnie.
Dobra. No i oni mają sześć Void Grubsów. Wywalone w to, co piszę, nie? No i git. Xin woli robić kraba. O. Aha. Xin jest zjebany, nie? Połknie mnie, połknie mnie. No i umarłem. A może nie, może nie? Dobra, ograłem to w miarę. O, o, o. Ja chcę poznać po prostu intencje kolegi. Skoro zapingowałem, że biorą Void Grubsy, dlaczego poszedł w bot side, mimo że tam nie było nawet smoka do wzięcia? I oddał im za darmo te Void Grubsy. Ja po prostu chciałbym wiedzieć. Ale chyba się nie dowiem. No i... No, przynajmniej mu zadałem sporo H P. Oj, nie trafiłem znowu. Dobra, teraz nie mogę się wychylać, póki mam tę jego pasywkę na sobie. I nie mam skilli. Za dwadzieścia sekund mam ulta. No i on wie, że on tu jest teraz zastrzeżonym. No i go nie zabiję. No i go nie zabiję. Przynajmniej wzięliśmy smoka, no. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Może uda mi się chociaż zjeść. O. Git. Chociaż tyle. Chociaż tyle, nie? Będę miał przewagę życia.
No i ominąłem jego kół. Kuźwa, teraz już nie. Aaaa. Tell me why. Full tank. Oho. Za każdym razem tak blisko. Tak blisko. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Użyję, chyba sobie kupię obuwie maga. Żeby te wszystkie... Oni mają dużo nieprzyjemnych postaci. O, on mnie wyjaśnia. Ole, Gala Fighter. O Boże. No. No i umarliśmy wszyscy. Do widzenia. Nice, nice, nice. No, merce, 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 tak, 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 merce, merce. O to mi chodziło. Mylą mi się te nazwy, nie? Źle, nieźle. zero cztery, druga gra, druga. Znowu jestem useless. Ale to jest tak niefortunna gra. Już na każdym tradzie byłem tak niewiarygodnie blisko. A mam zero cztery, no to przecież... <laughs> Dobra, ale to nie jest przegrana. Wygląda jak przegrana gra generalnie. A może nie jest taka? Ten się znowu w niego wbija. A, jeszcze ten zrobił Heralda.
Zostaw moje miniony, zostaw moją farmę. No i po chuj mi kradniesz farmę. Zjebie. Ole fajny ward. Dobra, oni się chyba cofnęli. Więc ja jestem w stanie sobie tutaj dopuszować tą falę minionków. I też się cofnę. Dobra, mamy Smoldera i Kassadina. To są postacie na, yy, są postacie yy, pod late'a. Co prawda Vayne też się dobrze skaluje. Ale Tahm Kench już nie będzie potem taki mega. Znaczy może być. <laughs> Kogo ja chcę oszukać. Ale nie no, Kassadin. Kassadin. Kassadin tutaj po szesnastym levelu wiadomo, że jest jest totalnie broken. Jest jeszcze tylko pięć leveli. Mm, musimy się bić o tego smoka, nie? Mm, tam jest Vayne, w którą mógłbym się wbić elegancko, nie? O, dostał. Mm, I co tutaj? Co tutaj się wyprawia? Ta Vayne jest zagrożeniem, nie? W nią bym się musiał wbić, ale... No dobra, musimy tam iść, musimy tam iść, musimy tam iść. Ja ich biorę z drugiej.
Nie jest tak, halo. Pozdro.
Halo? Ktoś? A, co oni robią?
O, mieli się podpalić.
Jak do tego doszło? Czy...
Oni szli od góry, ja szedłem od dołu. Po czym w pewnym momencie... No i po co tu idziesz? Po co tu idziesz? Po cholerę tu przyszedłeś. Yes. Ja szedłem od dołu, oni szli od góry. Po czym ja się wbiłem w pięciu, a ich nie było. Tam czterech. Jak, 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 jakim cudem? No, ta, ta, dobra. O, pyk. Przyjemnie się gra. Robię barona? Możliwe. No, oczywiście, że robię barona. Dobra, możemy zrobić reda. Jest niesamowite, że, że mam zero pięć statystyki, nie? To jest... To jest jakiś błąd w Matrixie, naprawdę. Każdy trade. Tyle, tyle, przegrany o tyle. O, tam się dzieje. Uhuhu. Jeszcze Heralda mają? Czy się... Tak, cholera. Ty. Wow, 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 wow. Kolega nie wykręcił. Dobra, no to bierzemy go, nie? Dobra. Jedziemy tam, jedziemy. To jest dobry fight, to jest dobry fight. Dobra. <gasps> Wow. Mm. Okej, no. No i mam zero sześć tym samym. Ona... I ona to jeszcze przeżyła. To jest nie... Nie. To jest nieprawdopodobne, nie? Wow. <gasps> Uhuhu.
zero sześć dwa. Ach, ach, ach. No dobra, ten refill jest już mi niepotrzebny. Zdecydowanie wolę sobie, o, o, wolę sobie kupić to. No. Nie wiem, nie wiem. Generalnie jesteśmy w stanie to wygrać. Ale tym razem w tym fajcie, no to moja wina. Mogłem, mogłem się tam nie wbijać. Ja bym się tam nie wbił, tam daleko, tylko został przy tym Vel'Kozie. To wyszłoby dwa razy lepiej. Ja bym nie zginął, więcej osób by przeżyło. Dobra. Zróbmy tak. Okej. Ja mam tepa w razie czego. Więc git. Smok, smok, smok będzie do zrobienia. A musimy wziąć prio na tej, na tym midzie, na tym bicie. No nie wierzę, no złapał mnie. Ta Wayne, Wayne jest do... Wayne... O nie, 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 nie. No i mnie zjadł. No i zginąłem. No Wayne jest problemem. No i teraz żałuję tych merc. Chociaż większość to magiczne. To może nie. Po prostu jestem do tyłu jak śmieć. Cześć, mogę mnie... No cześć, mogę ci zjeść. No trzy itemy, nie? Ja mam jeden. Zginie, nie? On tu zginie. O! Zajebista jest ta żaba, nie? Ja pierdzielę. To się nie dzieje. Oho, i umarłem. I on ma full H P. I on ma full H P. Aha. Zginął. A może nie? Może przeżyje.
I on ma cały czas full H P, nie? No, on ma trzy itemy. Ja mam jeden. Xin ma jeden. Kassadin ma jeden. Smolder ma dwa. Nie. Smolder ma jeden. Ta ma dwa. Ten ma dwa. Jedynie. A oni mają trzy itemy, dwa itemy, dwa itemy, trzy itemy. No i to jest ta różnica, nie? Nie ma się co z nim bić, kuźwa. Bardziej się opłaca odpuszowywać to. Ja pierdolę, on cały czas jest na full H P, nie? Obrzydliwe. Obrzydliwe. I prawdopodobnie tam pójdę. I on mnie zabije pod wieżą. Może nie? O kuźwa. No i ciul.
Hello, hello.
Hello, hello. Zobacz to. Stoi cały czas pod wieżą i nic go nie obchodzi, nie? A nasi tak nie są w stanie odpuszować tego, a tracimy trzeci inhibitor. Dobra, to jest bez sensu granie tego. Nie mamy szansy w tym momencie. Nie mamy szansy, bo on ma cały czas full H P, nie? Za to. Za to. Wszyscy go biją i on ma zwalone, nie? O, może? Może? O mój Boże, udało się. Dobra, yy, tu potrzebuję helpa. Halo? Yy, ktoś mi pomoże tutaj? Dobra, oni mają jeszcze Barona, więc pozdro. Pozdro, sześćset na rejonie.
I can do it.
Uuu. zero dziesięć dwa. zero dziesięć dwa.